Przed wybuchem drugiej wojny światowej mój pradziadek Rudolf Białoń był kierownikiem cegielni przy obecnej ulicy Traugutta szesnaście w Bielsku-Białej, która należała do firmy Karol Korn. Właścicielem cegielni był wówczas syn Karola, Feliks. W czasie wojny pani Halina, która pracowała w firmie Karol Korn, zadzwoniła do mojej prababci Antoniny, która była polską nauczycielką, aby przechować w ukryciu przed Niemcami szkolny sztandar oraz książki z biblioteki ówczesnego gimnazjum, obecnie Liceum Ogólnokształcącego imienia Kopernika. Pradziadek Rudolf ukrywał skarby ze szkoły w stosie cegieł na terenie cegielni przez całą wojnę. Gdy Niemcy przychodzili do cegielni, aby kupić cegły i spodobał im się stos, w którym przechowywane były cenne rzeczy, pradziadek zagadywał Niemców, a pracownicy cegielni w tym czasie przenosili ukryte rzeczy do innego stosu cegieł. Tak oto udało się uratować cenne rzeczy przed zniszczeniem. Po wojnie prababcia Tosia zadzwoniła do pani Haliny z informacją, że ukryte skarby ocalały. Wtedy jakiś duży samochód przyjechał po nie do cegielni. Moja babcia Ula opowiada także, że Feliks Korn na początku wojny uciekł lub został wywieziony do Rosji, gdzie wraz z żoną zginęli. Ich dzieci, syn i córka, przeżyli wojnę, wstępując do Wojska Polskiego. Córka Feliksa wróciła potem do Bielska i była nauczycielką. Moi pradziadkowie pobrali się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i zamieszkali w mieszkaniu służbowym cegielni przy obecnej ulicy Słowackiego numer pięćdziesiąt cztery, gdzie urodziła się moja ukochana babcia Ula. Historia została opowiedziana mi przez moją babcię Ulę, a spisała ją na komputerze moja mama Iwonka. Nazywam się Hania Musioł i mam siedem lat.